Wilki. Mamy nowe wiadomości na temat zamachu w Brukseli. Jest godzina 11:30. Oto specjalne wydanie Faktów RMF FM.
A to specjalne wydanie Faktów RMF FM poświęcone jest wydarzeniom w Brukseli, gdzie doszło do serii zamachów. Z minuty na minutę zmieniają się doniesienia na temat liczby ofiar. Belgijskie media publiczne podały właśnie, że w wybuchu na stacji metra w stolicy Belgii zginęło jednak 10 osób. We wcześniejszym zamachu terrorystycznym na lotnisku Zaventem w Brukseli zginęło 11 osób, a kilkadziesiąt zostało rannych. Nowe fakty w tej sprawie przynosi Mariusz Piekarski.
Witam.
Mariuszu, wiemy, że wprowadzono kolejne środki bezpieczeństwa.
Tak, w Belgii mamy już najwyższy czwarty poziom alarmu terrorystycznego. Wiemy to już na pewno. Wybuchy na lotnisku w Brukseli to był zamach samobójczy. Takie informacje potwierdził miejscowy prokurator. Według ostatnich doniesień do stolicy Belgii ma być skierowanych natychmiast ponad 220 żołnierzy. Według belgijskich mediów umacniane są posterunki policji. Pada tu sformułowanie o fortyfikowaniu komisariatów. Zamknięta została granica francusko-belgijska, a francuski minister spraw wewnętrznych poinformował, że 1600 dodatkowych policjantów ma być skierowanych do pilnowania granicy oraz do pilnowania środków transportu. Dania, Szwecja i Finlandia wprowadzają właśnie dodatkowe zabezpieczenia na swoich lotniskach i takich informacji zapewne za chwilę będzie coraz więcej.
To specjalne wydanie Faktów RMF FM. W związku z zamachami w Brukseli od prawie godziny w kancelarii premiera trwa posiedzenie Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. O 11:45 zapowiedziano wystąpienie premier Beaty Szydło. Jest tam nasz dziennikarz, będziemy się z nim łączyć w kolejnych wydaniach specjalnych faktów. Na razie przypomnijmy, na wszystkich polskich lotniskach wprowadzono dodatkowe patrole funkcjonariuszy Straży Granicznej z psami oraz funkcjonariuszy nieumundurowanych. Rzeczniczka Straży zaapelowała do podróżnych, by zwracali szczególną uwagę na pozostawione bez opieki bagaże. Świat przesyła kondolencje rodzinom ofiar w belgijskiej stolicy. Jestem zszokowany informacjami o zamachach w Brukseli. Wojna z terrorem jest naszym wspólnym obowiązkiem, napisał na Twitterze prezydent Andrzej Duda. Zrobimy wszystko, co możemy, by teraz pomóc Brukseli, to z kolei zapewnienia brytyjskiego premiera Davida Camerona. To specjalne wydanie Faktów RMF FM. Co najmniej 21 ofiar zamachów, kilkadziesiąt osób rannych. Poranne wybuchu na lotnisku i w metrze. Stolica Belgii sparaliżowana. Dramatyczne doniesienia w Brukseli minuta po minucie możecie śledzić na rmf24.pl. Tam również wstrząsające zdjęcia i filmy ze stolicy Belgii. Podsumowanie oraz wszystkie nowe fakty na bieżąco także na naszych stronach w internecie.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.